Dzień dobry, nazywam się Natalia Palmowska, jestem dietetykiem klinicznym i sportowym i dzisiaj kilka słów na temat diet, ale diet takich bardziej eksperymentalnych, restrykcyjnych. Na pewno kojarzycie takie diety jak dieta Dukana, kapuściana, kopenhaska, ananasowa. Są to zwykle diety bardzo mocno restrykcyjne, ubogo kaloryczne, ale wręcz bardzo ubogo kaloryczne. Są zwykle podaż kaloryczna w tych dietach jest około tysiąca kalorii, tysiąca dwieście, czyli znacznie, zwykle znacznie poniżej naszego zapotrzebowania. Czym one mogą skutkować? Niestety nasz organizm nie zna czegoś takiego jak odchudzanie. Dlatego dla niego w momencie, kiedy my przyjmujemy tak skrajnie niską ilość kalorii w codziennym pożywieniu, to jeżeli to trwa dłużej niż tak naprawdę kilka dni, w zależności od organizmu oczywiście ta, ta ilość tego czasu jest kwestią indywidualną, ale jeżeli to trwa długo, to wówczas mamy takie mechanizmy obronne, tak jesteśmy zaprogramowani, żeby w momencie właśnie głodówki uchronić nas przed tak zwaną śmiercią głodową. Dlatego nasz organizm spowalnia wszystkie możliwe procesy. Spowalnia tak zwany metabolizm. Dlatego też wówczas stajemy się dużo bardziej senni, ospali, nie mamy ochoty na tak naprawdę ruszanie się, na, nie mamy absolutnie ochoty na jakieś dodatkowe treningi. E, I to powoduje szereg innych konsekwencji, na przykład właśnie zmniejsza nasz wydatek energetyczny. Co się może okazać na koniec, że tak naprawdę będąc na diecie odchudzającej, my tyjemy i te nadprogramowe kilogramy zamiast znikać, one jeszcze dodatkowo się kumulują. W związku z tym nie jestem absolutnie za tym, żeby stosować tak bardzo restrykcyjne diety. Nie tylko tutaj w kontekście samego odchudzania, ale w, w kontekście relacji z pożywieniem. Takie właśnie restrykcje żywieniowe w postaci eksperymentów z internetowymi dietami nie tylko mogą doprowadzić do nadmiernych kilogramów, tak jak wspomniałam, ale również do szeregu zaburzeń, między innymi spadku odporności. Źle zbilansowane takie monodiety mogą również doprowadzić do szeregu zaburzeń związanych między innymi z gospodarką hormonów płciowych. Szczególnie wrażliwe są tutaj kobiety. Bardzo często u nich dochodzi do zaburzeń odżywiania w momencie już tak naprawdę kilkutygodniowego postu lub takiej restrykcyjnej diety. Co więcej, u osób trenujących, dodatkowo mm, zmagających się z nadmiarem kilogramów, może dochodzić do utraty Tkanki mięśniowej, czyli tej pożądanej, dzięki której tak naprawdę możemy jeść więcej. Eksperymenty z dietami będą bardzo niebezpieczne dla osób na pewno schorowanych, tak, czyli cierpiących na różnego rodzaju zaburzenia związane z układem immunologicznym, czyli na przykład na autoimmunologię. Jeżeli um, cierpimy między innymi na Hashimoto i nagle ściągniemy sobie jakąś monodietę, może ona nam mocno zaszkodzić z uwagi na to, że tarczyca jest bardzo wrażliwa na podaż między innymi węglowodanów czy składników odżywczych. Jeśli ich zabraknie, może ona funkcjonować jeszcze gorzej, aniżeli przed rozpoczęciem diety. I mówi się, że przy Hashimoto trzeba jeść troszeczkę mniej, bo metabolizm jest spowolniony. Owszem, często się tak zdarza, natomiast musimy pamiętać o tym, żeby dalej dostarczać sobie wszystkich makro i mikroelementów wraz z dietą. I muszę Was zmartwić, nie istnieje dieta cud. Każdy z nas też jest inny, nie ma jednego sposobu odżywiania dobrego dla wszystkich.